W parlamencie od stycznia leżą trzy projekty ustaw, prostych ustaw, poprawek do ustawy z dwudziestego czwartego marca dwa tysiące czwartego roku o podatku od towarów i usług, czyli po prostu V A T-u. I obniżenie V A T-u na żywność do zera, tak było. Obniżenie V A T-u na energię elektryczną do ośmiu i na gaz do ośmiu procent. To jest to, co zawierają te bardzo proste, bardzo łatwe, przy jednej niewielkiej zmianie, to znaczy terminu wprowadzenia w życie ustawy. A w dalszym ciągu nie mają numerów, nie są podjęte, nie są podjęte przez Sejm. A to jest dzisiaj dla Polaków naprawdę najważniejsza sprawa.
Panie pośle Kaczyński, jak panu nie wstyd? Za waszych rządów inflacja sięgnęła osiemnastu procent. Przez osiem lat waszych rządów skumulowana inflacja to pięćdziesiąt procent. Splądrowaliście portfele Polaków, splądrowaliście oszczędności polskich rodzin. Teraz inflacja wynosi cztery procent. Zamroziliśmy ceny energii, zamroziliśmy ceny kluczowych nośników po to, aby polskie rodziny, aby ich budżety, aby ich budżety zyskiwały na wartości. Wstyd, panie pośle Kaczyński.